Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzięki uprzejmości przemiłej pani inwestor pokażę Państwu, jak mieszkali kiedyś ludzie w prawdziwej, ponad stuletniej chacie mazowieckiej, jak radzili sobie z gotowaniem, pieczeniem i ogrzewaniem swoich domów. Tutaj jest już odtworzony trzon kuchenny z takim fikuśnym okapem, czterofajerkowy z kawałkiem blachy. Ponieważ to jest kuchnia zimowa, więc sprężony jest na stałe ze ścianą tutaj kaflową. W lato nie korzystało się z takich kuchni, ponieważ były w gospodarczych domach tak zwane kuchnie letnie. Z drugiej strony tej ściany kaflowej jest już ścianka tynkowana, która też jest ścianką grzewczą. Proszę zwrócić uwagę, jak tutaj są pięknie odtwarzane ściany. Tu są pięknie odtworzone ściany konopne. Na górze także w suchej postaci. Tu pachnie w tym domu i drewnem, i sianem. No przepięknie. A tutaj w sieni za chwilę będę remontował troszeczkę ten piec chlebowy. Tam jest na końcu wlot dymu, a tutaj są dwa małe otwory z przodu i dwa leżące szlongi, które leżą na dachu tego pieca i grzejąc go odprowadzają dym do komina. Tu oczywiście nad piecem jest zrobiona jeszcze wędzarnia.
Z paleniskiem tutaj w bocznej ściance. Na strychu jest jeszcze zimna wędzarnia, bo to jest gorąca wędzarnia, a tam jest jeszcze druga komora wędzarnicza, w której dym już miał o wiele mniejszą temperaturę i można było przyrządzać różne, różne rzeczy na zimno w długim procesie wędzarniczym. Każda ściana w tym domu jest ścianą grzewczą i tak naprawdę jak wszystkie piece tu były odpalone, to przy wielkich nawet mrozach, na pewno zimno tu nie było. Pięknie dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.